No to kochani, teraz się nadziało. A, widzicie, sama natura dzisiaj. Wylądowaliśmy jako bestseller numer 1 na Amazonie w trzech kategoriach. W trzech kategoriach. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, ja powiem po prostu tylko dziękuję, tak? Dziękuję za wasze zaufanie, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za to, że chcecie, że was to interesuje, tak? Bo co z tego, że mnie to interesuje, ale jakby was nie interesowało, to to wszystko by było bez echa, tak? Dziękuję za wasze zaufanie, za to, że jesteście, że mnie wspomagacie, że komentujecie, że piszecie, że jesteście, po prostu, że jesteście. Jestem w szoku. Wczoraj wyszło, dzisiaj bestseller. No pokażę Wam. Bestseller numer 1 na Amazonie. Mówię, w trzech różnych kategoriach, więc ja nie wiem, ja dzisiaj nawet nie mam dostępu w tej chwili do statystyk, bo nie wiem, tak? Bo to dopiero po 2, 3 dniach się aktualizuje, więc nie wiem nawet, co wy żeście tam nazamawiali, ale tak to w tej chwili wygląda. I mam nadzieję, że też po przeczytaniu będziecie mieli też to uczucie, że to jest bestseller, bo jedno to jest zakupić, a drugie to jest jeszcze mieć uczucie po tym, jak żeście to zakupili. Mam nadzieję, że będziecie korzystać też z tych nagranych przeze mnie medytacji, które Wam dałam do dyspozycji. Niestety dostęp do tych medytacji ma techniczną, minimalną cenę, ale macie w książce kod minimalizujący tą cenę na 5 zł, ale poniżej <laughs> nie mogę zejść, bo nie mogę Wam tego dać do dyspozycji. Jeszcze raz dziękuję. I dla tych, którzy nie są zainteresowani printem, na Amazonie nie ma możliwości e-booka, w niemieckiej wersji jest, po niemiecku jeszcze nie ma, więc e-book, jak ktoś jest zainteresowany, dostaniecie na mojej stronce nafi.io/swiat-maui. <laughs> Zawsze mówiłam świat, ale ostatnio się dowiedziałam, że to jest świat. Dobra, no to niech sobie będzie świat. Tutaj macie trzy różne produkty, medytacje do książki, jeżeli ktoś nie jest zainteresowany książką, chciałby tylko medytację, albo zakupił tylko e-book najpierw bez medytacji, stwierdził, że sobie da tak rada, później jednak by chciał, to sobie może dokupić, ale ten kod, który będzie w książce, może tutaj wykorzystać. I książka, która jest, also e-book z medytacjami macie po środku jako główny produkt. I mam nadzieję, że to Wam pomoże wejść w mój świat, <laughs> bo im bardziej będziecie w moim świecie, że tak powiem, w mojej bańce, tak, tym lepiej nam się będzie rozmawiać, tym lepiej będziecie rozumieć moje czasami dziwne gadanie.
Bo to będzie takie spójniejsze, będziecie lepiej z tym rezonować. Jak to ktoś teraz skomentował przy jednym filmie, kurczę, nie pamiętam w tej chwili imienia, ale może jak ktoś będzie oglądał, to się odnajdzie tutaj. Skomentował, że w pracy energetycznej poczuł, że jest wilkiem. Warczał, biegał na czterech łapach. Tak, tak to jest. To jest niesamowite, jak my potrafimy się połączyć z pewną energią, kogo, zwierzęcia nawet, tak? I po prostu czuć, że się jest nim. Ja też miałam takie przeżycia, jak się lizałam, jak taki wielka, nie wiem, co to była pantera, czy no nie rozróżniam tych wielkich kotów, ale coś czarnego w każdym razie. Puma, nie, no nie pamiętam, dobra, puma pewnie, nie jest czarna. Więc też się lizałam, albo to nawet nie był mój obraz, tylko w mojej pracy, w wykształceniu mediumicznym dziewczyna, jej pierwsza lokalizacja, jej pierwsza inkarnacja na ziemi była jaka forma małpia, tak? Szympansowa jakaś taka, no nie? I w związku z tym, że my mamy mega linię między sobą, to jest taka moja siostra w duchu, tak? Więc myśmy się tak czuły, że jak ona miała obraz, to ja go dokładnie czułam, widziałam też, nie? Nie zawsze tak jest, ale jak jest połączenie naprawdę bliskie, to ten przekaz jest mega. I ja z nią biegałam na tych łapach, tak, no nie? I jak ta małpa siedziała pod drzewami i jadła te takie owoce pełne soku i ten sok tutaj leciał. I myśmy to wszystko czuły. To było tak niesamowite. I też ten ciężar ciała w tym biegu i biegania na tych częściach tutaj dłoni, łap, nie wiem jak to nazwać. To jest niesamowite i wejść w ten świat, żeby móc poczuć zupełnie inną wersję siebie, inne części siebie, inne spojrzenie mieć na świat, to jest niesamowite. Ja tego Wam bardzo, bardzo życzę i moim zdaniem ta książka jest pierwszym takim krokiem w tym kierunku. Oczywiście są różne drogi prowadzące do celu, tak? Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, więc sobie róbmy jak sobie chcemy, to nie musi być ta książka, ale no chciałabym więcej z Was mieć w moim świecie, to będzie jeszcze, jeszcze fajniejsze, w mojej bańce. No, tu jest całkiem nieźle, zapraszam, zapraszam. <laughs> Kochani, jeszcze raz wielkie dzięki. Jestem po prostu tylko wdzięczna. Buziaczki.